I teraz uwaga, pytanie do... No oczywiście jak zaczynam nagrywkę, to muszę kinąć. Pamiętacie tych? Freeman i tego Luza? Oczywiście teraz Severynem gram i,
Pytanie odcinka. Pytanie odcinka, no.
i ponownie na nich trafiam.
Ale oni są łatwi.
No, ten Freeman to nie był taki, wiesz, taki łatwy. Ale zobaczymy, jak pójdzie w nagraniu, w meczu.
Te...
Także miejmy nadzieję, że będzie ok.
Ej! Nie wal mi headu!
Uważaj, bo jest zabity.
Dostał mocno.
Sorry. <laughs> No, to było ładnie.
No kurde, waliś mi heady, no. Mówię, że on jest prosty, no. Łatwiutko tego Freemana.
Chyba że jego młodszy brat wszedł za komputer. <laughs> Tak, tak.
Nie, nie, chodzi o to, że ja gram.
Nie, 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 nie.
A ja to no.
Czy wiesz, ja jestem napalony na kile w każdym meczu. Ja lubię po prostu zdobywać kile.
Dostał, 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 czterdzieści osiem. Ej, kurde, czemu za mną nie podszedłeś, kurde, na refraga?
Cii, ci oby nie słyszę go. <laughs>
Po lewej, przeładowuję. A po lewej drugi jest obity. czterdzieści osiem mniej. Ma maga. Albo wziął moją broń.
Maga mówisz?
Maka. Maka chyba ma, bo wziął chyba moją broń, bo przeładowywał. Najpewniej. Będzie na longu.
O matko.
Tak, to się kuwienie przegrywa rundy, nie wiem jakim cudem. Coś ty tutaj odwalił.
Nic. Oj tam, oj tam.
Mówiłem, że, mówiłem, że na longu.
Dobra. Bo już pora na kolejną.
Kurde, dostał ci... Aj, dobra. Eko runda. A, ty miałeś full, dobra.
To nie było ładne.
Smoka na lewo. Ja rzucam flesza. Temu na mordę. O jest! Co się stało?
Muszę przez tego smoka zobaczyć jakoś przeskanował.
Ja nie wiem, kurde, ty go załatwiłeś.
Ale oni będą tu mieć taktyki teraz. To jest jedyna opcja, żebym coś zrobił chyba.
A poczekać. Co jest? Kurde, jak wychodzi szybko. Raszuje pieprzony.
No. Tak on tak gra właśnie.
Kurde, to jest dwójka. Hit. Pani rasher. Raszują.
No i patrz.
No co? To był normalny frag. Ty patrzyłeś się na niego pół godziny. Akurat.
Jak pół godziny jak strzelałem od razu. On jest, on po prostu był szybszy.
Nie, widziałem.
Może być gdzieś tutaj koło mnie, wiesz? Ja wychodzę.
Kurde jest kampiony po lewej stronie. Tutaj po lewej gdzieś jest kampiony.
Aha. Wiem, o co ci chodzi.
Po lewej może być dalej. Nie, już jest tam. Ty co dał? Ty w porównaniu do niego za wolno myślisz. Zauważam to naprawdę. Ty chcesz to zrobić powoli wszystko.
Chciałem go... Chcia, chciałem go wziąć inaczej.
A on... A on tak...
To patrz teraz na to, jak ja to zrobię.
Ej, no.
dziewięćdziesiąt jeden dostał. Przecież jak to, tam jest trzydzieści pocisków, a tylko sześć wleciały. To, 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 te pociski gdzie lecą do cholery?
O. Odróbmy to.
No i dobra, to pierwsza asysta. Całe szczęście. Jeżeli więcej. Jezus. Nie, tutaj... To nie jest moja mapa jak na razie.
On strasznie raszuje, on podchodzi na blisko, no. On tak bezmyślnie w sumie trochę to robi i to mu wychodzi, to jest najgorsze w tym. On,
No nie, on tego nie robi bezmyślnie, bo
on robi to bezmyślnie, on po prostu raszuje, kurde, leci na full, nic, totalnie jakby, nie wiem.
on gra trochę inaczej. Powiem ci.
Nie, on po prostu nie, bo mnie wyrywa, bo kurde, gra bardziej chce jakiś fajny zrobić coś, a kurde, on tylko chce biec. To jest hit jakiś. Jak oddał tą pestę ostatnio, jak mu to wyszło.
Nie wiem.
Dobra, spokojnie. Na zdrowie. What's up? What's up, man?
A dzięki.
No nie, kurde, kto ma longa?
Ja nie.
<laughs> Jak ty go nie masz, kurde? To...
Cicho, cicho, cicho.
Pierdolę, tak przegrywać rundy przez jebane pilnowanie gównianych miejsc.
Cicho, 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 cicho. Cicho, cicho, bo go nie słyszę.
Widzisz go.
Może wyjść lepiej stąd i wejdzie jego broń.
Tak, łatwo mówić.
No, normalnie, no. Jakbyś na sprincie pobiegł, to masz jego broń.
Nie chcę tego. Ta, dziesięć kul tylko.
No i masz ją, no. dwadzieścia pięć.
To jeszcze się muszę nauczyć celować z tego albo myszką lepiej ruszać.
A ty jeszcze musisz yy, nauczyć, to podgłośnij sobie tą grę.
No i patrz, no. osiemdziesiąt pięć o ten dwieście trzy w trzech. No.
osiemdziesiąt sześć w dwóch dostał.
To jest patologia. Żeby na tych samych typów po kilku meczach, no to jest po prostu wal W T F.
Freeman panczał go kibice. Zaczynaj.
Czyli zaczęła, ty nawijasz tańczył go kibice. Ja pierdzielę. O, wow. No, to wszystko tak, że jak zginąłem na rozgrzewce, to moja postać zatańczyła.
Leży. Leży.
Daj mi pakę.
Nie mam paki, miałeś pakę.
Chodzi o to, żeby mi dali podłożyć, ale zabrakło mi jednej setnej sekundy. Tak być nie może, że nie mam punktów.
Tu, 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 tu.
Ile ty piłeś przed tym meczem?
Tak pół litra? Na pięciu? U, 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 jak sprzedał.
Farciarz.
Tak, przez wieczór.
Ale chodzi o ten jutrzejszy. <laughs>
Na pewno dożyjemy jutro.
Może. Zobaczymy. Co? No kurde. Przecież to jest jakaś patologia, no. To jest trzecia runda, a tu być bez kilo jeszcze.
Uuu, ja już na jego głowie, szkoda. Dobra, jest dwa jeden, gościu, budzimy się, budzimy.
Hmm. Jakie mam się budzić, jak ja, jest, jak ja nie umiem grać już? No, nie wiem.
Budź się. Jestem do...
Żeby wygrać, to trzeba robić kilo. No i patrzcie, jak on mnie tutaj pod nogi wchodzi.
Co to było?
O, jest pięćdziesiąt dwa w dwóch, dostał tylko, nie wierzę w to. A W P, A W P, albo scout. No, A W P.
Zaraz mnie nerwisa strzeli, jak ja nie zacznę fragować mnie, no już strzeli się.
A wtedy ja, mi, mi gorzej idzie.
No to dobrze.
Kurde, jak lecą z tymi granatami. Fatalce pieprzone.
Leżysz.
Brawo, brawo.
Gdzie ten drugi?
Wiem, gdzie jest drugi.
Co?
Musi być w respie, musi być swoim albo u góry tutaj. Bo ma A W P, więc.
Ja mam W P. Już nie.
On mi dał! Kościół, kurwa. Co ty oddajesz? Pierdolę.
Ciekawe, czy zdążył podnieść W P, chyba nie. Nie chcę nic mówić, ale to na razie były nasze dwa najgorsze mecze, jeżeli chodzi o um, nasz duet. Na skrzydle.
Kurde, nie, to jest chore. To jest chore. Co on robi?
No co robi? No gra po stronie C T, która jest łatwiejsza na terenie. <laughs>
Możemy to jeszcze odrobić. Pobiegajmy te dwie rundy.
Tak.
Nie idę tutaj już.
Na pewno to jest, to jest znowu team jeden, taki klan. Grają ze sobą, na pewno. Jestem tego pewny. Widziałem jednego na nodze. Wiem, że to nie Polacy, ale... Ale niech poczytają sobie. Hmm.
Kuboska, on tylko z Digla gra fajnie, no. Spoko.
Co on samym Digielem gra niemożliwe.
On jest dobry. Ten typ jest dobry. On sam tylko Digla.
Spieprzaj mi z tym scoutem do cholery.
Palimy gościa.
Widziałem chyba jednego.
Też widziałem.
Leży. Nie chcę A W P.
Ja drugiego.
No jak minus dwadzieścia dwa dostał.
No i tak na zmyły dałem tego smoka. I wyszło.
Mamy trzy pięć na razie.
Źle. Dwójka jest u mnie. Na wagonach.
Mhm. Wiecie, jasny szlak trafił normalnie. Czemu ja nie mogę normalnie walnąć mu peski w głowę, tylko wychodzi coś raz na sto meczy.
siedemdziesiąt siedem w pięciu dostał. Mać.
Nie da się wygrywać już w takich godzinach.
Szansę. Dostał.
Jeden drabinka.
Dostał, dostał drabinka dwadzieścia dwa w jeden. Co jest w ogóle dwadzieścia dwa w jeden na serio? Ten mi daje z digla heada od razu po stówkę, a ja daję typowi dwadzieścia dwa w jeden. O nie.
<laughs>
Się kule nie skończyły, może byś to dał radę. Ile mu dałeś?
czterdzieści jeden w dwóch. Śmiech na sali.
Dobre te anty i lecimy, no.
Wchodzę od nogą.
O, siedemdziesiąt osiem w trzech. Hit. Na środku jest. To jest ten z digla. Mówiłem. Żartuję.
Wiem. Nie wiem gdzie.
Brawo. Drugi ma dwadzieścia dwa H P.
Aha, na pociągu bym się nigdy nie spodziewał.
Nie.
Nie spodziewałbym się nigdy.
Kurde, tak to przyjebać.
Ja chciałem iść w ogóle od tyłu tam spojrzeć.
Po prostu mogę się go
Fajnie. Kurde. Przypycz. Giniesz, śmieciu. Ten pistolet się mu wyleciał.
Jeszcze drugi. Brawo, co on miał?
Kałacha.
Biorę fosforka.
pięćdziesiąt pięć H P mi zostało.
Od noga może iść nawet też. Nie, ja nie pilnuję, jestem z tyłu. No właściwie nie wiem sam, co ja pilnuję.
Noga!
Co? Jaka noga?
Od noga jest tam.
Aha.
Od noga.
<laughs> Szef noga. No fuck.
On jest Digla ten typ. Spokojnie, spokojnie wychodź, ja mam go.
No może mi podejść tak.
Dwójka jest!
Mhm. Zobaczę, co się da zrobić.
Jeden nie żyje. Drugi tam u ciebie jest. Brawo.
Leży.
A nie wiem, chyba kupię kołaszka.
Niby lepiej to wygląda, ale dalej jest źle.
Jest tutaj ten Zigla.
Mhm. Jestem na oknie. Nie wiem, czy mnie widział, czy nie. Już mam zwidy.
No nie, dwójka jest, dobrze, obity są oboje. Ja ma dwadzieścia pięć mniej. Uważaj, uważaj. Ten z Digla zdjąłeś go, więc
Mhm.
drugi gra normalnie.
Jestem w dupie.
A może też gra z Digla?
Ja już sam nie wiem.
Zobacz. Albo coś.
Znaczy wiesz, nie mogli robić sobie taki challenge dla siebie.
To też mogli, no.
Albo mają YouTube. <laughs> Nie wiem już. Dobra.
A drugie też to jest?
Coś tam? Cholera.
No nie, jak mnie rozwalił! Za, za tam y, wózami. Tutaj, tutaj, tutaj jest. To gdzieś idziesz. Może przejść. Brawo. Z Digla jest tylko. Tak, z Digla tylko grają.
Wiesz, że to jest najgorsza runda teraz.
Czemu? A.
No, osiem siedem.
Rzucaj kałasz. Tutaj totalne.
Kurde, w każdym, w każdej, w każdej rundzie miałem Polaka, teraz tego nie mam. I to może być najgorsze.
Jak, jak my to przegramy, to tylko przez to, że nie mam Polaka. <laughs> I dałem ci moją, mojego kałacha na semkę.
Wcześniej. Nie! Kurde!
O nie.
Dobra, jednego zabiłem. Masz teraz jeden na jeden.
Mam to przegrane.
Bardzo ważne. Wszystko od ciebie zależy.
Mam to przegrane. Oczywiście, przecież ma. To jest ten chyba lepszy.
Ale oboje grają z Digla. Nie, to jest ten gorszy.
Petardy na koniec. Fajerwerki. Przyznaj, że miałeś ten zawał.
Nie.
Jak nie? <laughs>
Bo nie miałem akcji.
To, to było gorsze niż Outlast. Dobra, zostawiacie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, kto jest nowy. Ten mecz był gorszy niż jakiś horror, jakiś jakikolwiek Outlast czy co innego. Widzimy się w następnym odcinku. Siema.
Nara.